Dzień dobry, witam na kanale AntKowiak Boxing Team. Dzisiaj bokserska kawa w poniedziałek, ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Miałem nadzieję, że sąsiad przestał ciąć, ale nie. Zobaczymy, może się uda, może się uda przy obróbce tego materiału to, to jakoś mm, zminimalizować ten dźwięk. Mniejsza z tym, dobra. Y, W nocy z soboty na niedzielę odbyła się walka Vergila Ortiza Juniora z McKinsonem. Była to walka oczywiście do jednej szczęki, jak to się mówi. Vergil Ortiz wygrał przez techniczny nokaut w dziewiątej rundzie. Obaj pięściarze niepokonani. Vergil Ortiz z rekordem dziewiętnaście zero. I jak zapowiada Oscar de la Hoya, to, to Vergil Ortiz według swojego promotora jest już gotowy na Errola Spence'a Juniora. Or, Ortiz ma na swoim koncie taki, takich pięściarzy jak Kavalia, Kavaliauskas i Hooker między innymi. Są to dobrzy pięściarze. Litwin, Litwin przegrał tylko z Terencem Crawfordem, a wiemy, wiemy jakim pięściarzem jest Crawford. Mistrz świata W B O. Ma teraz podobno w tym roku ma dojść do wielkiej unifikacji właśnie Terence'a Crawforda z Errolem Spencem Juniorem i będzie to, powiem szczerze, będzie to walka chyba, no walka, nie wiem czy dekady, ale na pewno, na pewno będzie to jedna z najlepszych walk w historii boksu. Errol Spence, wiadomo, on nie kalkuluje. Miał ten straszny wypadek, tak? On nawet po tym wypadku mówi, bierzemy najlepszych, on nie chce się bić z jakimiś słabeuszami, bierzemy najlepszych. Teraz już chyba jest ten czas, żeby panowie Crawford i Errol Spence zmierzyli się razem ze sobą, ponieważ są to jedni, są to najlepsi, najlepsi pięściarze z, ze swojej dywizji. Oczywiście do, dołącza do nich teraz Vergil Ortiz Junior, pochodzący z Dallas, gdzie również z Dallas pochodzi Errol Spence Junior, tak? Z Teksasu. Także, także jeżeli dojdzie do unifikacji Terence'a Crawforda z Errolem Spencem, no to myślę, że Będą próbowali zrobić pojedynek właśnie wygranego z Vergilem Ortizem. Czy Vergil Ortiz jest gotowy? Myślę, że Vergil Ortiz jest na pewno pięściarzem dobrym, jest na pewno pięściarzem kompletnym, jest twardym chłopem, ale czy, ale czy to wszystko wystarczy na Errola Spence'a Juniora bądź Terence'a Crawforda? No nie wydaje mi się. Nie wydaje mi się, ponieważ zarówno Crawford, jak i Spence junior są to pięściarze wybitni. To jest zupełnie inna liga boksu, tak? Errol Spence junior rekord trzydzieści osiem zero mówi samo za siebie, miał samych najlepszych rywali. To samo Terence Crawford, rekord dwadzieścia osiem zero, też nie kalkuluje. Wiadomo, Crawford jest takim pięściarzem, że jeżeli zobaczy w ringu jeden twój błąd, on natychmiast go wykorzysta. To jest, to jest właśnie Terence Crawford, tak? Okej, czyli, czyli walkę, <clears throat> przepraszam, walkę Vergila Ortiza sobie tutaj możemy mm, odhaczyć i, i plany co do niego. No tak, jeszcze, jeszcze sąsiad mi tam zaczyna jakimś młotkiem czaskać, czy, czy drzewo rąbać, czy Bóg wie co. No trudno. Zobaczymy, jak wyjdzie. Najwyżej nagram jeszcze raz. Mm, co, o czym mówiłem? Aha, że walkę Vergila Ortiza mamy odhaczoną. Natomiast doszły, po, doszły pogłoski, iż Bob Arum już tutaj rezerwuje, rezerwuje sobie czas i miejsce i ro, rozmawia już z obozem Aleksandra Usyka o walce z Tysonem Fury. Ja myślę, ja myślę, że to wszystko, to wszystko jest tylko na pokaz, ponieważ jak wiadomo, Aleksander Usyk musi stoczyć jeszcze walkę z Antonym Joshuą dwudziestego sierpnia. Aleksander Usyk, no widać, że jest, przybrał na masie. Myślę, że będzie... Sam nie, sam nie wiem, co myśleć o tej walce, bo wiecie, upieram się przy A J-u. Jako jego fan z A J-em jestem od, od zawsze, od, od zawsze oglądam jego walki. Zawsze go lubiłem. Także, także upieram się przy tym A J-u, że, że wygra ten rewanż. Ale wiadomo, wiadomo, że Aleksander Usyk to nie jest gość z pierwszej łapanki, że to nie jest leszcz. To jest po prostu człowiek, który zunifikował wszystkie pasy kategorii cruiser. Zdobył tam wszystko, co możliwe, łącznie z tym, iż wygrał turniej World Boxing Super Series. Także no, jest to człowiek, jest to pięściarz genialny, wirtuoz boksu, genialna praca nóg, genialna technika. Właśnie taki jest Aleksander Usyk. Natomiast Anthony Joshua. Anthony Joshua, jak wielokrotnie tutaj mówiłem ja i mówiliśmy z Kamilem, zmiana trenera, nie wiem na ile, na ile jest w stanie przygotować Robert Garcia w tak krótkim czasie Anthony'ego Joshua, co może zmienić w jego boksie. Natomiast jedno jest pewne, moi drodzy, Bob Arum rozmawia z Usykiem, tak, ale nie zapominajmy, że galę robi Eddie Hearn, że na pewno yy, może nie pod względem jakimś sportowym, chociaż też, na, chociaż też pod względem sportowym, ale na pewno pod względem biznesowym bardziej opłaca się pojedynek, mm, pojedynek Tysona Fury'ego z Anthonym Joshuą, ponieważ no, yy, ponieważ no jest to dwóch Brytyjczyków. Byłaby to nie tylko bitwa, bitwa o Anglię, ale także o wszystko, ponieważ zwycięzca, mm, ponieważ załóżmy, że wygra Anthony Joshua z Aleksandrem Usykiem, y, odzyska swoje pasy i jeżeli doszłoby do, do właśnie takiej unifikacji z Tysonem Furym, to no jest, byłby to oczywiście niekwestionowany mistrz świata. A ostatnim e, niekwestionowanym mistrzem świata kategorii ciężkiej wiemy, że był Lennox Lewis, czyli lata dziewięćdziesiąte, tak? Było to dosyć dawno, więc taka walka pomiędzy dwoma e, czempionami, naturalnymi czempionami wagi ciężkiej byłaby oczywiście biznesowo, e, biznesowo większa, większa niż walka z Aleksandrem Usykiem. Oczywiście Aleksandra Usyka lubię bardzo i szanuję. Tak jak wspominałem, jest to genialny pięściarz, ale czy da radę ter- teraz w tym rewanżu? Oj, coś mi tu lata, przepraszam. Czy da, czy da radę w tym rewanżu? Wszystko, wszystko jest możliwe, tak? Jest takie przysłowie, przysłowie piłkarskie, dopóki piłka w grze, wszystko jest możliwe. Natomiast w boksie jest, w boksie jest o tyle możliwe, że jeden cios i nie ma gościa, tak? Jeden twój błąd, o ile w piłce, wiecie, stracisz bramkę, to jeszcze masz czas, żeby sobie tą bramkę odrobić. Jeżeli ją stracisz, nie wiem, w pierwszej, w pierwszej połowie, tak? Natomiast w boksie jeden cios, może zmienić zupełnie wszystko. Także no to jest boks. Co chciałem mówić jeszcze, także mówię, walka tutaj pod względem biznesowym jest na pewno większa. Czy pod względem sportowym? Myślę, że pod względem sportowym, tak zagłębiając się w bukmacherkę, myślę, że pod względem sportowym zdecydowanym fawory-, faworytem pojedynku Joshua Fury byłby na pewno Tyson Fury. To jest sto procent. A pojedynek, pojedynek, pojedynek Fury'ego z Usykiem, no na pewno, czy, czy Fury byłby zdecydowanym faworytem przy tej, przy tej technice Usyka? Nie wiem. Nie wiem, dlatego to wszystko musi się stać. Najpierw oczywiście musi się odbyć rewanż dwudziestego sierpnia w Arabii Saudyjskiej między Joshuą a, a Usykiem i później będziemy wiedzieć. Natomiast y, wracając jeszcze do Tysona Fury'ego, złożył on propozycję y, Derekowi Chisorze i ta propozycja została odrzucona. Moim zdaniem, moim zdaniem nie ma sensu robić tej walki, ponieważ widzieli, były już dwie walki Fury'ego z Chisorą. Pierwsza, o ile jeszcze była do oglądania, to okej. Natomiast ta druga, jeżeli ktoś nie widział, na pewno jest na YouTubie. No, tam już chyba nie wiem, nie pamiętam, czy to była czwarta runda, piąta, między czwartą a szóstą rundą, coś takiego. E, już sam sędzia powiedział, panowie, albo się bijecie, albo, albo kończymy, bo przecież to była, to była jakaś parodia, to nie była walka. E, więc e, dlaczego dobrze, że Chisora odrzucił ofertę? Bo, bo Fury jest nieprzewidywalny, a Chisora w swoim boksie nic nie zmienia, tak? On cały czas walczy tak samo. Oczywiście tutaj nabrał, e, nabrał takiej drugiej bokserskiej młodości, walczy, yy, walczy regularnie, ale oczywiście jest już po swoim prime i nic tego, nic tego już nie zmieni. Także, a co najważniejsze, no powiedzmy sobie szczerze, teraz Derek jest takim gatekeeperem, tak? Yy, także no walka z Furym według mnie sensu żadnego nie ma. Yy, także, także to tyle, jeżeli chodzi o te sprawy.
Tyson oczywiście ogłaszał, że idzie na emeryturę, że nie będzie boksował, że już tylko z A J-em, ale wiemy, że to jest Tyson Fury i tych słów na poważnie się nie bierze. Była już oferta oczywiście dla Chisory. <clears throat> Ja jestem sto procent przekonany, nie sto procent, nie, nie będę, nie będę mówił, że sto procent, dziewięćdziesiąt procent przekonany, że, że Fury nadal będzie boksował. Także, moi drodzy, w bokserskiej kawie to tyle. Mam nadzieję, że mnie słychać. Yy, zaraz biorę się za obróbkę tego materiału i co? Życzę wszystkim dobrego tygodnia, miłego poniedziałku i smacznej oczywiście kawy. Trzymajcie się, Antkowiak Boxing Team, bokserska kawa numer chyba sześćdziesiąt pięć, ale pewny nie jestem. Trzymajcie się, cześć!